A gdybym powiedział ci, że my, co by nie było, na bank damy radę. Na zawsze w głowie mam wszystkie dni, piękne momenty, co spędzamy razem. A gdybym powiedział ci, że my, co by nie było, na bank damy radę. Nawet jak seria niefortunnych zdarzeń, obcy nam strach, gdy obok przyjaciel. Uwielbiam te chwile z tobą, to coś więcej niż odcinki i wspólne logo. Jakby coś się stało, zawsze jestem obok. Jakby coś się działo, możesz liczyć na mą pomoc. Jesteś moją siostrą i to mogę śmiało mówić. Nawet kiedy złość, no to chociaż nie ma nudy. Razem na okrągło, jak na rondzie kruzyn. Uśmiech, co mi dajesz, wolę niż buty i bluzy. Bywasz nieznośna, lecz ciebie uwielbiam. Wiesz, o czym mowa, bo pewnie tak też masz. Zawsze od nowa, to wiemy po błędach. Właśnie dla ciebie ta krótka piosenka. Nasze wspólne chwile są najlepsze. Najzabawniej, kiedy obok jesteś. Proszę weź nie zmieniaj się koniecznie. Pozostań, jaka jesteś obecnie. A gdybym powiedział ci, że my, co by nie było, na bank damy radę. Na zawsze w głowie mam wszystkie dni, piękne momenty, co spędzamy razem. A gdybym powiedział ci, że my, co by nie było, na bank damy radę. Nawet jak seria niefortunnych zdarzeń, obcy nam strach, gdy obok przyjaciel.
Karol i Monika będą musieli e, wykazać się emocjami. Muszą się wczuć w rolę, e, muszą się pokochać na chwilę, ale też nienawidzieć na chwilę.
No, a ja chciałam powiedzieć, że nie wiem nic z tym problemu, bo y, my się, my mieszkamy razem w pokoju, więc my się raz nienawidzimy, raz się kochamy.
Nie ma tragedii. W sensie, w sensie takie, no przesłuchałem i już o tym zapomnę za do osiemnastej czterdzieści? Myślę, że tak. Do jakieś osiemnastej czterdzieści. Czy oni forsują ship po prostu między sobą? Czy oni są razem? Czy oni forsują ship? O co chodzi? W sensie, w sensie o co chodzi? Oni, oni forsują ten ship? Czy oni są razem? Czy jak to jest? Nie rozumiem.
Wiesz o tym, że wczoraj na Onecie był artykuł o kamerzyście?
No, media się wreszcie tego obudziły. Wreszcie się obudziły, jakkolwiek. Oni są już razem, wykreowany ship.